Cześć, siemanko, witam. Witam w kolejnym dniu na budowie. Słońce świeci prosto w oczy, w końcu słońce, nie ma deszczu. Yy... No, aktualizujemy teraz sytuację na budowie. Pokażę wam, co dziś robi Marcin z żoną. Także tak, już pokazujemy. Obsypany fundament z zewnątrz. Tam moja żona sobie przegarnia. I będziemy zasypywać w środku. Piach nam już przyjechał. Część piachu. Pięć wywrotek. <clears throat> Ładny piasek zasypowy. I tak sobie trochę wrzucam go turem. Na poprzednim filmiku nawet chyba widzieliście, jak to wszystko wygląda. Yy, no turem jest mało, mała wydajność wożenia tego piachu, aczkolwiek no powoli sobie wożę. Wożę sobie dlatego, że koparka e, będzie dopiero w sobotę. Ten mój koparkowy przyjeżdża do mnie w weekend, e, żeby tu podziałać, a w tygodniu mam trochę czasu i szkoda go marnować, więc sobie tutaj nawet dla treningu, żeby się poruszać, przegarniamy ten piach, trochę sobie wrzucamy, trochę przegarniamy. Nawet jak do weekendu będzie ubita jedna warstwa tego wysypanego piachu, to, to będzie dobrze. Proszę żono, rękawiczki.
Porządnie. Ja nie lubię w rękawiczkach.
No ale odciski będziesz miał. I sobie wrzucimy chociażby w każdy ten e, fundament, wrzucimy sobie tyle piachu, żeby to zagęścić. Nie wiem, po pięćdziesiąt centymetrów, po czterdzieści. Na dwa bloczki sobie wrzucamy, nie? Na dwa bloczki sobie to rozgarniamy i zagęścimy. Nawet jak do soboty będzie wrzucone tylko tyle, to zawsze będzie coś zrobione i, i nie będę miał poczucia, że e, nie będę miał poczucia, że zmarnowany jakiś dzień czy coś. Po prostu sobie tak działam powoli. Może mało wydajnie, ale co tam. Skonstruowałem Skonstruowałem, pokaż żono, do rozgarniania tego piachu, o, takie grabie do rozgarniania piachu. O,
Niestety nigdzie u nas w mieście nie było.
o, tam stoją drugie, tak, tamte za szerokie, ciężko. Takie, ile one mogą mieć, z pięćdziesiąt centymetrów? pięćdziesięciocentymetrowe najlepsze, nie? Tutaj takie małe. Jeszcze miałem, to też przykręciłem kawałek, kawałek <laughs> blaszki aluminiowej, że tak powiem.
Jakieś tam stare, yy, stare yy, numery rejestracyjne z Niemiec.
Nie było nigdzie u nas w mieście takiego sprzętu.
Kiedyś jak samochód sprowadzany, to po prostu na mnie zabrali i, i mam te tablice, to przykręciłem. Na coś się przydały. I tak będziemy sobie rozgarniać, wrzucać. Ile zrobimy, to zrobimy. Ćwiczymy łapki. O, tutaj przyjechał piach. I będziemy go wrzucać i rozgarniać, zagęszczać i tak w koło. Może nawet przyjedzie jeszcze Kamili mama. Też chce się poruszać sobie, poprzegarniać. Ona w grabieniu jest dobra. Nie, Kamiko?
To masz prawo.
Kamili mama ma wprawę w grabieniu to.
Jak się nie da, to trudno.
Jak się nie da, to się nie da.
Walka z piachem trwa. Mamy już dwa jakby pomieszczenia trochę zasypane. Jeszcze tam kawałek do rozgarnięcia i pokażę wam tam trochę do rozgarnięcia i wrzucam zagęszczarkę. Przepraszam, że mi się tak tutaj coś zacięło. Wrzucam zagęszczarkę i zagęścimy. Tutaj jeszcze muszę piachu nawrzucać, a reszta w sobotę już jak będzie koparka. Zawsze to trochę coś zrobione. Zagęścimy. Dzisiaj zagęszczamy płytówką. Dzisiaj zagęszczam płytówką. Pokażę wam jaką.
Mam taką zagęszczareczkę Webera, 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 jak zwał, tak zwał. Co ciekawe, to jest diesel. Także powiem wam, że cały zbiornik ropy jak się kupi, to chodzi, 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 chodzi. Tu nie ma żadnych <clears throat> skomplikowanych rozwiązań. Odpalana na korbę. Chodzi. Jaki to ma, jaki to ma yy, wagę albo jakiś nacisk? Nie powiem wam, bo nie jest tu napisane, ale ziemia się trzęsie. Made in Germany. Niemieckie. O, żeby nie było. Diesel. Diesel. Nie wiem, ile to ma takiego uderzenia i jaką siłą to zagęszcza, ale ciężka jest. <clears throat> Będziemy ubijać. Także działamy. Coś się dzieje. W sobotę będzie koparka, to już będzie szybciej na pewno to szło. W sobotę myślę to skończyć w ogóle. Jak piach dojedzie. Dzisiaj może przyjadą, jeszcze może nie. Jutro przyjadą, w sobotę przyjadą. Tak myślę, że dziesięć na pewno wywrotek. Maksymalnie piętnaście, między dziesięć a piętnaście, także trochę jest roboty. Dobra.